Witam bardzo serdecznie. Zagramy dzisiaj sobie z ekipą FIFA piętnaście. Tak więc zapraszam do oglądania.
Poszedł kurwa na L O, trzeci by kurwa gdzieś poszedł i chuj kurwa by się
Dobra, szukam.
Ja mogę iść na bramkę najwyżej.
grało. Na bramkę za Karol pójdzie.
Karol, który został papieżem, przypominam.
Czy jak mnie wyrzuci z meczu, to już nie gram.
No, pewnie sam zaraz wyjdzie i powie, a kurwa, wywaliło mnie
Nie, ale coś czuję, że drugi
O Boże,
chujstwo.
mecz to...
muszę grać w C S a, nie?
O, bo, o Boże, ja muszę
Tu śnieg, stary, co
I
iść.
tu jest w ogóle?
ja pierdolę, what the fuck.
Pierwszy raz.
Co dobrze przecież jest, o co wam chodzi, że zimno?
Kurwa,
Przecież jest
Ale chuja widać.
nigdy tej piłki nie widzę.
styczeń.
Nigdy
Ja nigdy,
Jak żółtą
piłki nie widzę.
nigdy w śniegu nie grałem.
mam, no to jak nie widzisz, kurwa?
I tak nie widzę, no kurwa, no nie widzę, no.
To co ty masz za piłkę? Ktoś i do okulisty, kolego.
Nie do okulisty, tylko się zlewa, to gówno, to jest kurwa śnieg, to jest chujstwo, a nie śnieg.
To jest ten czas, nie? To jest twój czas. Chyba ty się zlewasz, komputerze.
O, teraz jakby lepiej, nie ma lagów. Kiedyś się ten for, for, format się nachylał.
No, szybki format nie jest zły nigdy.
Ja zawsze szybko formatuję.
Ja mam taki sposób, że zawsze usuwam folder System trzydzieści dwa i mi pomaga.
Ja. Muszę spróbować, fucking. Huhu.
Albo
A,
No spróbuj.
W telefonie.
we, a, a, jest, a jest ci potrzebny prąd do tego?
kupuję nowy komputer co chwilę. No.
No to chujowo, to nie, to słaby sposób.
Ja to słabo.
Słaby sposób, bo prądu nie mam. Wiecie, tam do Nowaka możecie raz podać, nie więcej, nie? Żeby tam <laughs> nie płakał później.
No nie wiem, nie wiem. Dobra. Ja pierniczę, ale
I patrz.
I znowu się
I stał mi wciskam cały czas, żeby wybiło.
dobrze strzelił.
On tylko stoi tak, o, ty patrz. Piłka. Patrz.
No patrz.
Byś patrzył, dziwi się mu, powiesz mu tak?
Jak ci stał? Ano, ci stał ci.
No stał mi.
Wszyscy jak pędzą.
Kurwa, nic nie widać.
To otwórz oczy, chuj, chuj, chuj.
Albo włącz monitor w sumie, to też jest dobry sposób.
No właśnie nie ma monitora.
Kurde, no jak to poleciało chujowo.
No no to lipa, to, to ci nie poradzę, nie? Ale, ale, ale lepiej się gra, bo oczu nie psujesz przynajmniej.
Chyba bardziej się opłaca po krótkim walić.
Jak,
Nie wiem, ja lubię sobie walnąć po długim.
No jak masz krótkiego, no to walce, nie?
jak ktoś ma tylko długiego, no to po krótkim nie walnie.
<laughs> To...
Stamtąd się właśnie najczęściej trafia na długi, nie? Ale no mi nie wyszło.
Nie wiem, ja tam po krótkim walę. Walczyć.
Bo tylko takiego masz, nie?
Ja, ja, ja tam wolę po długim, nie?
Przyzwyczajenia już takie trochę.
Ktoś nie ma, to musi po krótkim.
<laughs> Auto-hate.
Dobra, żarty zostawcie na boku, ale komu walicie teraz?
<laughs> No nie podawaj, ale piła fucking.
Jaki obstruja!
Czemu nie puścił tego?
Co?
Jaki debil!
Jaki szmaciarz.
Jaki debil!
Prawidłowo zatrzymał, kurwa, co?
Musiałeś tam wchodzić gradzik.
Przecież nasza piłka, tak?
<laughs> Kurde, proste.
Miał są za...
Przecież nie było tam sytuacji bramkowej w sumie. O ja pieprzę, jeszcze to.
Fucking.
Co do ręki, to do buzi.
<laughs> Mocno było teraz.
O Jezu, te boty kręci się w kółko jak baletnica jakaś.
A może to baletnica na przykład.
Jaki
Ja pierdolę.
Widzę, no to
szmaty.
A bot kurwa stoi w miejscu i nic.
Jak jak się...
Kurde, musimy to zremisować przynajmniej.
Gówno. Z taką grą to na pewno.
<clears throat> No to Marcin popraw się trochę.
Gówno.
Dobrze.
Okej. Zaraz zobaczymy, kto jest najlepszy.
Zobaczymy, no zobaczymy.
Ocena z meczowa sześć trzy.
Ho, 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 ho. Jednak.
no jednak nie jesteś ty.
Tylko bramkarz jest lepszy.
Poprawcie się lepiej.
Ale podania masz słabe, uff, dribbling, uff.
No jak, jak nie mam piłek, no to słabe jest, ale i tak kurwa. Drugie najlepsze.
No, a kto jest najlepszy, nie chcę gadać, nie? Nie chcę pokazywać palcem, bo to nie o to chodzi.
O, w podaniach, a w ocenie, no i w sumie i tak jesteś drugi.
<laughs>
No, może czwarty, ale...
Ale to jeden chuj w sumie. Czy drugi, czy czwarty to. Czy wychodzi, czy nie?
Karny.
Jest!
Jest, szmata.
Krzychu tam się wywrócił, symulkę jebnął i od razu sobie się nabrał. Brawo, Krzychu.
Ej, jedno jest kurde szkoda trochę, bo jednak Krzychu będzie strzelał i niestety nie trafi, ale no.
<laughs> No ale mimo wszystko ładnie się wywrócił.
Jest, jest.
Patrz to teraz pierdolnie.
<laughs>
Jestem gotowy na wyzwania.
No to <clears throat> jest dwa zero i będzie dwa zero.
Teraz się to może zmieni przynajmniej.
Może być trzy zero zero po kontrze.
Spokojnie. Patrz na niego, jaki pewny siebie.
Coś mówiliście?
Daj całusami, a nie tam gdzieś rozsyłasz, że z serduszką. Mm. To jest Krzysiu.
Zamienił karnego na bramkę.
Taki magik trochę, nie?
Kto by pomyślał?
Karny to jeszcze nie gol.
Ale przeleciała go, więc jest go. Dobra, lecimy dalej.
Wyczuł to po prostu wyczuł, nie?
No, golkiper ładnie wyczuł to. Jezus Maria.
To znowu się stało, zakochałem się.
Jaki debil,
Lol.
O kurwa.
ja pierdolę! Co ten golkiper zrobił w tym momencie?
No nic właśnie.
No właśnie! Ja pieprz, patrz!
A tyłem się odwrócił, ty, no zobacz.
Rozstawił nogi i patrzy, co się stanęło w ogóle. Patrz, <laughs> jaki kurde debil, no.
<laughs> Podskoczył, nie patrz.
Bez kitu.
Kurwa, jaki słegowa, jaka słegowa główka, nie?
Uo. Rozłożył nogi, poślizgnął się na śniegu chyba.
Tylko powtórka.
Ja pieprzę.
Jak ktoś mówi, że będzie trzy jeden.
Nie mówię, że trzy zero, ale... Ja pierdolę, to już była wrzuta. Ja, no i zobacz, nasz żaden nie podskoczy do tego.
No.
A oni mają trzy główki z, z bramki.
To takich piłek się nie skacze. Brudna gała w sumie.
Trzy bramki z główki, fucking.
Trzy główki z bramki.
Wyjebało mnie, kurwa.
Cztery.
No fucking.
Jak się samobója strzeliłeś.
Tak. Akurat wziąłem tą akcję jeszcze, wiesz co?
Ja jeszcze mieliśmy szansę na wygraną.
Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu.
Witamy świt tego na luzaku.
Radości łzy.
Smutku. Na dół.
Cały czas coś tam bez strachu.
Ja pierdolę, gdzie ja biegam w ogóle. W pizdę, no nie widzę w ogóle.
Ja pierdolę.
Kurwa, sorry.
Kurwa, mogłeś to do mnie tam w ogóle wysunąć.
Ja tak chyba. Czy niby faul, nie? Skupiony syn.
<laughs> Marcin stał za mną, poprawia spodenki, tam nie wiem w ogóle o co mu chodzi. Czemu on tak blisko stoi?
Bo jak przy tobie to kurwa trzeba jakoś się kurwa poprawić, bo
<laughs> Nigdy nie wiadomo, nie?
nigdy nie wiadomo <laughs> właśnie o to chodzi.
<laughs> Dobra, skończyliśmy. Jesteś jak się w składzie już?
Tak.
No, no mam nadzieję, bo jakby nie, no to i tak nie wyjdziemy, nie?
<laughs> Nie ma to jak kolega, przyjaciel.
<laughs> No wiesz, trzeba wspierać, nie? Ale trochę nas pojechali w sumie.